Wrocław i trzynaście otaczających go gmin wspólnie będą starać się o pieniądze z Unii Europejskiej. Dziś podpisano porozumienie w tej sprawie. Do zdobycia jest nawet miliard złotych. Na wniosek Komisji Europejskiej blisko pięć procent wszystkich przyznanych naszemu krajowi funduszy ma być wydanych na tworzenie i wzmacnianie aglomeracji miast wojewódzkich.
Na poziomie samych gmin, gmin będziemy decydowali na mocy tego porozumienia, na co środki zostaną przeznaczone. To my będziemy kierowali politykę, to my będziemy decydowali na to, ile, jakich środków, jaki obszar ma zasilić, żeby w sposób najbardziej efektywny zadziałać.
Ta strategia w sposób oczywisty mówi o czymś, z czym się wszyscy zgadzamy, że najważniejsze są projekty o charakterze, projekty związane z transportem zbiorowym i z komunikacją, tak żebyśmy byli jeszcze lepiej, jeszcze lepiej połączeni. I przy, jak sądzę, te projekty w ramach naszego porozumienia będą miały pierwszeństwo.
Ja się z tego bardzo cieszę, bo jest to moment historyczny, że jest taka grupa, że wspólnie będziemy działać, że wspólnie będziemy wykorzystywać dla dobra naszego wspaniałego regionu.
Mimo różnych projektów, jakie gminy zgłosiły, jest tutaj możliwość porozumienia się. To jest bardzo budujące, że można się spotkać, można wypracować jakiś wspólny projekt i w ramach tego później aplikować o środki.
Podpisana dziś umowa oznacza także, że gminy za pieniądze z Unii nie będą budowały konkurencyjnych dla siebie obiektów. Lista wspólnych projektów ma powstać do końca wakacji.